Będzie to już szósty Międzynarodowy Festiwal Teatrów Tańca Scena Otwarta w Tarnowie. To wydarzenie, które gromadzi w jednym miejscu wybitne, a także nowatorskie zespoły i artystów z całego świata, popularyzując dokonania teatru tańca.
Zespołem z Francji, zespołem Compagnie Hervé Koubi, inaugurujemy w tym roku scenę otwartą. To jest zespół, być może część z Państwa pamięta, który był już w Polsce, był w Tarnowie w 2013 roku ze spektaklem, który przygotowali specjalnie dla nas i uwaga, specjalnie dla festiwalu w Nowym Jorku. Unikatowy absolutnie teatr, pokazujący nieprawdopodobne wręcz możliwości fizyczne i taneczne, bardzo precyzyjnie zatańczony teatr Beijing Dance, czyli teatr z Pekinu. Pierwszy zawodowy chiński teatr tańca współczesnego pojawia się w Polsce, drodzy Państwo, za naszą sprawą. Wystąpi po raz pierwszy, da w Polsce dwa spektakle, u nas 21 października, a 2 dni później w Teatrze Wielkim w Warszawie. Uwadze polecamy szczególnie Francję na dzień dobry i Chiny, ale również Kielecki Teatr Tańca, Teatr Narodowy, no to jest właśnie klasa sama w sobie.
Międzynarodowy Festiwal Teatrów Tańca zainauguruje wernisaż fotografii Home Stage Dawida Perkinsa.
Te prace są niezwykłe z kilku względów. Po pierwsze, mamy możliwość podglądnięcia artystów w nieco innym anturażu, w anturażu takim domowym. Te zdjęcia mają pewną swobodę. Ja mówię o nich, że one mają pewien luz, ponieważ artyści udało się doskonale dotrzeć do bohaterów swoich fotografii i zaprezentować ich w takich w sumie codziennych czynnościach, które dla przeciętnych ludzi są dosyć takie niezwykłe i pozy, których przyjmują tancerze, są takie dla nas, myślę, dość karkołomne.
Festiwal odbywający się w Centrum Sztuki Mościce potrwa od 7 do 29 października.